Moi kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie widzimy się w zoo! Zobaczymy, co będzie nowego. Już nie byłem, żeby was nie skłamać, myślę z 5 lat w zoo. Jesteśmy w Gdańsku, oczywiście w Oliwie. Zobaczymy, co nowego nas spotka. Bądźcie do końca. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli podobają wam się takie odcinki i napiszcie w komentarzu, jaki chcecie kolejny odcinek. A my lecimy w drogę całą ekipą. Są z nami mega, mega pozytywne dziewczyny. Jedziemy! Bam!
Jak programem.
Tak?
Marysiek
O, kogo jeszcze?
i Marysiek
I kogo?
A rodziców?
też.
A widzów też?
Tak.
Bambi? Mi się wydaje, że to jest ten, Daniela.
Ja mówię.
Co ty tam widzisz?
Tak! Jest są małe kozy.
Małe są, jakie słodkie, co?
To są małe kostki. Halo.
Halo, policja?
Gdzie są hipusie?
Hipusie.
Prosia.
Hipusie. Halo, hipusie.
Proszę państwa, najlepsze, proszę, proszę, proszę podać. Żyrafa.
Przeczytaj to.
Aktywność, żyje samotnie lub w niewielkich grupach. Gdzie widzicie, jest samolubem, ale zobaczcie jej wysokość, zobaczcie jej wysokość, zobaczcie jej wysokość. Trzecie piętro. Nie ma problemu. Zobaczcie, o, pa, to drugie, zobacz. Drugie, co tu się dzieje? Proszę państwa, tu, co się dzieje? Wyciąga się. Coś pięknego, coś pięknego. Więc jedziemy dalej. Ludzie w szoku z kamerą. Podobają ci się żyrafy?
No.
Fajne, wysokie są?
Wysokie.
Następne, proszę państwa.
Gdzie?
Morświny? Widzicie? A gdzie one są?
Tam.
Za mamy, moi kochani.
I patrz, kasonka.
O, tu.
No, a zobacz, jak nurkuje kaczka. To jest pelikan różowy.
To nie wiem, za co
I je karpie leszcze, oto nas. 15 litrów wody pomieści? Oho. Beka, co?
<laughs> Słuchajcie, dla wszystkich 420, bongo. Zobaczcie, jaka chillerka. Chillerka piękna. <laughs> Bongo. Moi państwo będą teraz lwy?
No są.
Tak? Chodzimy tu.
Widać go. O, obudził się chłop.
Jedziemy.
Ale fajny ma w ogóle taki teren, fajnie pod szkło. Ładnie zadbane. Jest lew. A jest, widać.
No tu. Widzisz? To są w ogóle dwa, jak one śpią.
A nie wiem, czy taki zoom.
One śpią w ogóle jeden na drugim, jakby ten jeden jest taki rozwalony jak mój kot. To bałaś.
Że tak daleko.
Jak one śpią w ogóle mega, tutaj też.
Pytanie do Kingi. Czy podoba ci się zoo w Oliwie? Coś się zmieniło, czy nie?
Nie, jest cały czas tak samo.
A podoba się ogólnie?
No ogólnie jo, tylko te lwy są pochowane i to.
Ale pogoda nam dopisuje. Powiem tak. Jest ciepło, nie, jest tak duszno, tak ciepło, nie? Jaka jest, tak duchota, nie? Nie ma słoneczka, ale nie pada. Ale może dzisiaj padać wieczorem. Tak. Myślę, nie? 20 może popadać. Więc słuchajcie, akurat pogoda na vloga jest... Co ja tu mam? Jasmina, ja! Chodź zobaczyć! Ja, chodź zobaczyć. A mogę ci pokazać? Na pewno. A będziesz grzeczna? Na pewno. Na ile procent? Pokaż ile. Na pewno? Na pewno? Jak to trzyma, chodź zobaczyć. Nie, będziesz grzeczna?
Ona się boi.
Chcecie wiedzieć, o czym myśli wasz kotek, a więc patrzcie i uczcie się.
Ja ich w ogóle już nie widzę, wiecie, w kadrze. Czy w sensie widzę, ale są tacy malutcy. Nas.
Mam cię!
Berek!
Belek!
A, nie trafiłaś! <laughs>
Mam cię!
O nie!
Belek!
O nie! O nie! Gonimy! Gonimy! Berek! Ojej, czy zmęczona? Wygrałem. Czy nie?
Mam cię!
Aaaa! Taniec szczęścia poprosimy. Super, wygrała Jasmina. Zamiast wziąć 44, to wziąłem 45 i tam nie było napoju i wydałem 5 zł, 3,50 i tam było puste, nie było załadowane, nie? Dobra, zaakceptowana karta. Dobra. No dobrze, zarobili 3,50. Jak to się pije? Trzeba mocno?
Nie, bo się teraz szuka, że to nie działa. Kopnij to.
Mogę ma mocno? Bo ja to rozkurwi.
Weź to bujnij tym. Nie, to coś nie działa.
No i fajnie.
O, czekaj. Coś zablokowało.
Co się stało?
Jest na otwór.
Czekaj, no, co tu chodzi?
Czekaj, spróbuję zamówić coś innego i zobaczymy. Poczekaj, czekaj, nie ciągnij tego, poczekaj.
Ale czemu?
Weź tego. Poczekaj. Wróć monetę.
Czekajcie. A tam mamy picia.
No poczekaj.
Uwaga, chwila prawdy.
O! A, lamusie.
To jest. O, jaki rokezik. Żuraw.
Ale stoi, patrz.
Dokładnie.
Grację ma nie to co my.
Ole ładne, zobaczcie. Ło, jak miałsno. Ale one mają buźkę. Słuchajcie, złapaliśmy się jaka na godzinę, którą gepardy będą jadły, nie? Pani przyjechała i no jadły, muszę to zobaczyć.
A to tamtędy wchodzą, tak?
One już wiedzą. A, czyli puszczone jest jedzenie. Tam miejsce. Aha, i one są, mają jedzenie i wracają. O, a nie, tam dostają. Ja tu widać. Oj, pani otworzyła, o, przeszły. A, i przeszły. Czyli tam mają spisane pomieszczenie dla nich. Babuśki, tysi, tysi, misi, kusi. Wiki, wiki, miki, wiki. Kizi, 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 kizi.
Kisi, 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 kisi.
Nara, idziemy dalej.
No. Ding, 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 ding. On dupcią rusza, on dupą kręci tak jak Miki.
<laughs> Jak, poka. Ale bliziutko słonie, zobaczcie. Wow. O, jak tu daje.
Ja nie widzę.
Jasmina, chodź, poczekaj.
Ja też nie widzę.
Ale pięknie.
Wow.
Wow, zobaczcie.
Halo.
Ale on ma trąbę.
Słonica pierwsza klasa.
<laughs> On zatrąbi dla ciebie, jak chcesz. Po, co on robi?
Co on robi?
No zobacz, po, uszami.
Wow. Kozak.
Patrzcie, piasek zbiera trąbą, widzicie? O, i sypie, patrzcie. Widzieliście to? Było to widać. On tu weekend jeszcze czuje.
On tańczy w ogóle.
On tańczy.
Ten ma flow. On tańczy.
On dalej dancing wali.
On jest na wakacjach już, nie?
On czuje weekend, bo sobota dałaś. Woohoo! Buraki czerwone, kilo, 10 kilo marchew, 10 kilo.
Sabi.
O!
Pingwin, o. Tam są pingwiny. I tu są pingwiny, o. Ej, jaka beka, drużyna z CS-a. Z okazji Światowego Dnia Pingwina 2000 pingwin tońce. Pingwiny tońce. Ej, ja chcę tu fotę.
Akcja model.
Laura! Laura! Laura, zaraz zamykają, no chodź! Laura! Gdzie ty jesteś? Laura! Ja. Laura, no ile mam czekać? Zaraz zamykają. A tu jest Laura!
Nara ci.
O ja cię szukałem. Ja mówię, gdzie ta Laura?
Ej, a wiecie co tu ostatnio jak byliśmy?
O nie, o nie. Mamy Rysia. Rysiu, wstawaj.
Nie, on drzemi sobie.
Dżemik? Rysiu!
Do góry musisz patrzeć.
Halo!
On ma spanko, jest mu za gorąco.
To jest korek, a to jest taki...
Co robi?
I myje się tam.
Myję się.
Mhm.
Czyściutki będzie, tak? O, pani karmi znowu, zobaczcie. Wow, jak wyleciał. Ale super.
Ale jak?
Jak podskakuje.
Ej, one myszami.
Dwie są.
Szczury zostają.
Szczury. Kochani, nie chciałem tutaj podchodzić, ale coś mnie to zainteresowało. Żaba Helena. A gdzie ta żaba Helena? A gdzie ta żaba Helena? O co tu chodzi? O co tu chodzi? <laughs> Jaka beka!
Holiday.
Co tu jest?
Najpierw pójdziemy zobaczyć małpki i pójdziemy zjeść.
Zobaczcie, konopie.
Ale mi się taki listek zerwała.
Siewne. Smoke everywhere.
Pójdziemy dobry tylko do małpek i pójdziemy zjeść.
Smoke every day. Moi kochani. Czemu powoli idzie? Mamy. <laughs> Haha! Ta to najlepsza.
Ta ma w ogóle, ona ma, jest na amerykańskich teledyskach, ona ma chill, totalny, totalny.
I u góry, tu i tu.
Jak prawdziwą małpą.
Ej, biegnie Mikołaj.
Biegnie i to jak szybko.
Ale one jakby miały płaszcz w ogóle założony, nie? Patrzcie na niego!
Obłęd jakiś.
Ale on jest po prostu przeuroczy, no mega jest.
Jak zaczepia.
Ja to on zrobię kup.
O, jak utuli.
To jest jego mama.
Widzę.
O, i już gryzła.
Skoczy gdzieś?
Ugryzła, no.
Ugryzła.
Uju.
A te u góry się łuskają, patrz.
No, no, no.
O jest.
Jakby ten.
Jeszcze ma jakiś dziwny
Patrz, jak tam
Tam też jest
ogon, coś mi się malutka.
usiadła.
malutka.
Tam też jest malutka, jest taka większa, bo bardziej ruda jest.
A no, no.
Mama taka malutka.
Kropki. O, jak skacze tu.
Widzę dziecku jak mi się tu.
Patrz, patrz jak goni, bo goni tą małą, patrz, patrz, patrz.
O! O jest
O.
Benek, chodź dalej.
Co jest?
biega.
No.
Benek, idziemy dalej.
Benek, chodź, zobaczymy jeszcze gorylę, chodź.
Bale?
Chodź, goryle i...
Down wygląda.
Nie, ja
I z buraka.
O, patrz, mamy tu.
tu jest.
Ojej.
<laughs> Jak się udało?
Widzieliście to?
Co zrobił?
Zakrył się z tą sałatą.
Pa, wziął i się zawstydził.
No, patrz, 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 patrz.
Pod pachę poszła.
Przestraszyła się.
A to drugi byniek jest.
Halo. Tego małego.
Ona jest obrażona na nas, oni mają nas dosyć.
Wziął sałatę.
Ej, jest ten mały, jest.
Tak cię tańczą.
Patrz na niego, Kinga!
Ale walka tam jest.
Patrz, patrz.
Uciekł.
Nie, Jasminka, nie wspinaj się na to.
O, jaka walka, jaka walka.
Ale ja tutaj siadłam.
Myśli, co to?
Mama! Koła mamy moje.
On będzie wychodził.
O, o.
Oj, mama.
Się rozciąga chyba bardziej.
Ale patrzcie na tą buzię, patrzcie!
O, jak skoczył!
Ona pomacha nam? Nie.
Jaki on jest... No mega!
No, jak on się cieszy.
Gili, gili. Gili, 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 gili.
Jak on jest blisko w ogóle.
Ale on jak pozuje w ogóle, nie? O, idzie następny.
No. I tu drugi byniek, trzeci byniu. Plac zabaw mają.
Właśnie do oczka.
A tutaj jest, widzę, spanko, tak? Jimmy śpi. Jimmy śpi. U góry nikogo nie ma, nie ma. A jest to, tu jaki duży jest! Na całą tą platformę.
A tamten gdzieś... A tam jest jeszcze.
U góry. No wiem, widziałem. No ale ten, a ten? Ten jaki bydlak. Idzie Mankey.
Duże wcale.
To tutaj to śpiwka. No idzie, idzie do
Jimmy! A jak mnie słyszy? O! Idzie na spanko. On idzie na spanko. On będzie teraz robił te, podciągać się będzie.
A few moments later.
Chyba nic, będzie się tam.
Daj, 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 daj.
O, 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 o.
Już wystarczy.
Na dół poszedł.
Dawaj to.
Szkoda.
Zaraz będziesz sikać. Wyjedz.
No i co, mordeczki? Kończymy odcinek. Byliśmy w zoo. Pytanie, jak się podobało Jasminie?
Fajnie!
Super było?
Super!
Jeśli chcemy więcej odcinków z Jasminą i z całą ekipą, zostawcie łapki w górę, subskrypcję na kanale i widzimy się w następnym, nie? Trzymajcie się. Nara!
Pyski mes, na ten bez nie stać, co kan mnie.